Komu zawróciłaś w głowie? Zapraszam na podpowiedzi z Tarota, na czytania prywatne, które w formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj zobaczmy, komu zawróciłaś w głowie. Król Mieczy, Trygon Powietrza, Bliźnięta, Waga, Wodnik. Jest to osoba bardzo inteligentna, która zwykle panuje nad swoimi uczuciami i sytuacją. W czasie spotkania mógł być nawet zdystansowany, ale już uważnie Ci się przyglądał. Karta potwierdza, że był Tobą przede wszystkim bardzo zafascynowany. Dostrzegł w Tobie coś, co nie pozwala mu teraz przestać myśleć o Tobie. Taki totalny zawrót głowy. Mag to kluczowa karta. Ona mówi, że masz na niego ogromny wpływ. Ujęłaś go swoją osobowością, wyraźnie mu czymś zaimponowałaś. Zrobiłaś to świadomie albo nieświadomie, co nie zmienia faktu, że między wami jest teraz silna mentalna chemia. Ta karta pokazuje, że jest on tą całą sytuacją oszołomiony, myśli o tobie, ale blokują go jakieś decyzje, co dalej. Tak jakby bał się utracić kontrolę. Wydawało mu się, że ma poukładane życie, a teraz mm, chce zmiany, stara się być racjonalny, jak to król mieczy. Jednak nie chce, żebyś wiedziała, jak bardzo mu na tobie zależy, a nie chce też być w roli tego, który, któremu bardziej zależy. Więc jeżeli ujawni uczucia, to wie, że już nie będzie odwrotu. Więc myślę, że czeka na sygnał z twojej strony. Tutaj lekkość sytuacji, luz i poczucie humoru mogą mm, zdziałać cuda. Decyzja należy do ciebie. Gdy poczuje, że jesteś na tak, nie będzie tak wisieć między tymi swoimi decyzjami. Powodzenia, pa!